Siemaneczko, z tej strony Hubertus. Dzisiaj mamy Ursusa C360 i glebogryzarkę Bomet, ale nic nie będziemy na razie robić, tylko mamy taką historię z nią. Tutaj mam noże do niej. O kurde, poważnie. Nie mam. Pociągnę sobie ją. Tu mam noże do niej. Ja sobie podniosę tutaj pokrywę, wam pokażę coś. Pokrywa otwarta. I spójrzcie, co tu się zadziało. Tutaj nie ma noży wcale. Tu nie ma noży wcale. A tu są tylko trzy i tu trzy. Z tej strony. A mianowicie to było tak robione, że na wiosnę tata zamiast tej plewiarki tamtej Oli, co stoi, użył glebogryzarki. Na początku zjeździł glebogryzarką, wyjął te noże, pomiędzy tym szedł rządek i tutaj rządek sobie szedł, boki były zjeżdżone glebogryzarką, później wjechaliśmy plewiareczką. I tak sobie to leży od wiosny. Teraz wyciągam noże, wszystkie, bo trzeba to poprzekręcać. To jest taka akcja przekręcania noży. Dzisiaj będę przekręcał. Jakieś ładniejsze noże to mówisz na bok, na środek jakieś gorsze noże. Jest różnica. Spójrzcie, a to jest nie ten nóż. Noże są nie tak lecą. Jak widzicie? Zrobiłem wszystkie noże. Trochę tych noży jest pozdejmowane, ale szybko się je przykręci, bo to są, widzicie, śruba, nakrętka i nóż. Więc mamy pneumatyka, sprężarka jest już nabita. Teraz włączamy podczepiamy klucz pneumatyczny i przykręcamy. To są wszystkie noże. Najmniejsze są tutaj, widzę.
Spójrzcie po nożu, nóż nożowi nierówny. To jest nie ten nóż. Znowu. W tą stronę to są te noże. Nie, nie ten nóż, to jest ten nóż. To jest ten nóż. Ten. Ten. I tak można porównać szybko, który to jest nóż większy, który mniejszy. Którą mańkę idzie. Ten jest tu. Coś szybko posegreguję. Ten tu. Widzicie, nożami w tą stronę są. I w tą. Bo widzicie, tak musiałbym nożem do góry położyć. Także. Co? Babcia. Poszła na razie. I tutaj są mniejsze. Te są już widać większe noże. Ten jest trochę mniejszy. Ten jest znowu większy. Ten jest duży nóż. Ten też jest duży nóż. Ten jest duży nóż. I co? Lecimy przekręcać. Sprężareczka. Mój powerbank. A pneumatykę mam tutaj, bo wymieniamy koło. Kapcie mamy akurat w motorku. Także muszę was dziś dobrze ustawić w tym miejscu. Tylko nie wiem gdzie. Zaraz paleciaka wezmę. Paleciaka wezmę i wam pokażę, jak ja wszystko montuję. Taki vlog będzie sobie. Klucz. 19. Tu już mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Jeszcze raz sprawdzę. Będzie mi widać, trochę będzie ciemno, ale... O, dzisiaj rzucony był klucz. O mańkę. Lecimy.
Jeszcze muszę pójść po klucz drugi. 22. Jest. 22. Właśnie gdzieś mi uchwyt na głowę znikł. Nie widzę. Zaraz dzwonię do Ronka, żeby mi nagrał, pomógł ponagrywać coś. Tak to wygląda. Chodź, pomożesz mi nagrywać. Teraz przyjdzie. A ja kamerkę ustawiam i lecimy. Nożami. Denerwuję powietrze. Musimy jeszcze. Tak będzie szybciej, powkładam trzy śruby do noży. Noże mam posegregowane. Posegregowane, więc szybko pójdzie. Zaraz, może nie będę ich wkładał, bo to... Dokładnie, nie będę ich wkładał wszystkich, bo mogą nam nie pasować później. Ten mamy. W stronę musi chodzić. Te mniejsze na środek damy, czyli tutaj są mniejsze noże i dwie śrubeczki.
Chodźcie do mnie. I tak sobie wkładam noże. Teraz będzie ten nóż. W tą mańkę. Widzicie? To ma ostrze. Na górze ma ostrze. Chodzi do przodu. Mam. Kurczę, nie mam gdzie kamerki położyć. Może tak. Jedna, druga. O, i już kolejny nóż jest. Zrobię sobie szybko śrubkę. Jedna. Druga. Załapane. Załapane. I kolejny nóż leci. Nie wiem, ten będzie nóż chyba. Tak, dokładnie. I znowu biorę nakrętkę. Lecimy. Gdzieś mi uciekł, trzymaj kamerę. Wziął kamerę ja ty. Kamerzysta mi uciekł. O. Kolejne. Mamy już założone cały ten. I składamy po kolei.
I już mamy jedno założone. I mamy kolejne, zakładamy. To musi być tu. Pyk. O, tutaj jest równo, równo lecą noże. O tak, znaczy no po skosie lecą noże. Wszystkie. Więc łatwo dobrać. Tu jest założony. Ten idzie. Tu. No. Nie. I tak w kółko Macieju. Aż wszystko przekręcimy. Więc taki szybki vlog opowieści, co i jak robimy na sobotnie popołudnie. A my lecimy dalej to składać dziadostwo. I już niedługo będzie kolejny film. Czekajcie z niecierpliwością, niedługo będzie pewnie z malin jeszcze, z jesiennych. Nie było filmu, więc niedługo będzie nagrywane, będzie pryskanie na pewno i coś tam jeszcze, więc czekajcie. Dzięki, że zostaliście do końca. Na razie. Cześć.